Jola założyła anonimowego bloga i napisała na nim, że jej koleżanka z klasy planuje odbić innej chłopaka.
Dosłownie.
Wpis szybko dotarł do uczniów z jej klasy.
No słuchajcie, co laska pisze. Nudny dzień szkoły.
Wow, mega się zaczyna.
A tu nagle słyszę, że Emilia, która od początku roku na zabójkała się w Brianie, jest załamana, bo typek zaczął chodzić z Nadią.
Ej, a to nie jest o laskach z naszej klasy i o Brianie z ósmej C?
No chyba. I słuchaj, co dalej. I co Emilia postanawia? Odbić Briana Nadii. Sprawdzajcie mój blog, bo będę pisała, jak się rozwinie ten melodramat.
O kurde, pokaż to!
Niezłe, nie? Ej, Nadia, Nadia! Widziałaś to? Co nie jest przypadkiem o tobie?
Co to jest? Kto to napisał?
Nie wiem, laska ma nieznany nick i to jakiś nowy blog.
No nie mów, że Emilia naprawdę ma mi zamiar odbić chłopaka.
Nie wiem, ale się zainteresuj.
No, taki mam zamiar.
To chodź, musimy iść do niej.
Tymczasem Jola martwi się, czy jej nowy blog zostanie zauważony przez uczniów. Chce sprawdzić, czy pod jej wpisem pojawiły się już jakieś komentarze.
Ty to zrobiłaś? Serio?
Cicho bądź, siadaj.
Jak mogłaś o tym napisać? I to jeszcze z prawdziwymi imionami.
No, przy- No i co z tego? Nic się nie stało.
A to z tego, że dziewczyny już się połapały, że to o naszej klasie i będzie afera.
No i super, ludzie będą czytali mojego bloga.
Ale my nawet nie wiemy, czy Emilia faktycznie chce odbić Nady Briana.
Ale brzmi dramatycznie, prawda?
Oho, ale będzie kwas.
E! To ty chcesz mi odbić mojego chłopaka?
Co?
To co słyszysz? Zadałam ci proste pytanie, czy to ty chcesz mi odbić chłopaka?
Nie, my tylko rozmawiałyśmy.
A, gadałyście o tym, że chcesz mi odbić chłopaka? Jesteś beznadziejna.
Nie chciałam.
Nie chciałaś, żeby wszyscy się dowiedzieli? Czy może po prostu naprawdę mi nie chciałaś odbić tego chłopaka?
Dobra, już zostaw ją.
A ty już tak nie broń. A jak myślisz, że masz u niego jakiekolwiek szanse, to jesteś bardzo żałosna.
Dziewczyny, no nie kłóćcie się.
Nie mówiłabyś tak, jakby ta świnia zachowała się tak wobec ciebie.
Emilka źle zrobiła i teraz na pewno tego żałuje, prawda?
Ja nie chciałam nic złego.
No widzisz, to jedno wielkie nieporozumienie.
To ona jest tu jednym wielkim nieporozumieniem.
No przestań. A gdzie kobieca solidarność?
Kobieca solidarność? Proszę cię. A ty masz się odwalić i ode mnie, i od mojego chłopaka, rozumiesz? No spytałam się, czy ty mnie rozumiesz.
Zostaw mnie. Emila, czekaj.